Ostatnią ważną rzeczą, którą wymaga U O K I K w umowach deweloperskich, to nie zawsze jest zachowywane, no to powinniśmy jednak jako konsumenci mieć możliwość odstąpienia od umowy, jeśli ta różnica będzie naprawdę duża. I to niezależnie od tego, co się wydarzy, jeśli ta różnica będzie mniejsza metrażowa, tak? Niezależnie od tego, czy musimy dopłacić, czy nie musimy, jest pewien taki próg bólu, gdzie no, powinniśmy mieć chyba prawo do odstąpienia, jeśli to mieszkanie będzie, no, nie wiem, na przykład dziesięć metrów większe czy pięć metrów większe niż projektowaliśmy. I tutaj U O K I K zwykle mówi, że jeśli ta różnica przekracza dwa procent w górę lub w dół tak naprawdę, no to na podstawie umowy deweloperskiej konsument powinien mieć prawo do odstąpienia umowy. Ale ważne, to jest jakby coś, czym należy się zainteresować na etapie podpisywania umowy deweloperskiej. Bo jeśli potem Państwo przyjdziecie na odbiór i okaże się z dokumentacji powykonawczej, że mieszkanie jest, nie wiem, pięć procent mniejsze niż to wynikało z rzutu projektowego, a nie macie Państwo w umowie deweloperskiej klauzuli, która Wam daje możliwość odstąpienia od umowy, no to macie problem.